Dzisiejszym gościem jest Karol Kossakowski. Karol opowie o tradycjach i zwyczajach wielkanocnych na Podlasiu. Witam Cię, Karolu.
Witam serdecznie, Gusiu. Dziękuję za ponowne zaproszenie i pozdrawiam Państwa słuchających i oglądających.
Powiedz, jak u Was obchodzą Wielkanoc na Podlasiu?
Czy na Podlasiu jest wiele kultur i religii, w związku z tym, że tutaj na wschodzie zmieniały się granice Polski i zwyczaje są przesiąknięte wschodem bardzo. Tutaj i Białoruś, i Litwa, i można powiedzieć i Rosja wniosła swój wpływ w te tradycje wielkanocne. U nas tak naprawdę, szczególnie w wschodniej części Podlasia, mamy wyznanie prawosławne, mamy muzułmanów, dlatego też często są rodziny mieszane. Także niejednokrotnie w rodzinach obchodzi się dwukrotnie święta, w tym wypadku wielkanocne. No i też rodziny, dzieci z różnych tych religii poznają i tą tradycję, i tą tradycję. Ja akurat jestem wyznania rzymskokatolickiego, dlatego też jakby obchodzę święta teraz 9-10 kwietnia. No i tak naprawdę okres wielkanocny rozpoczyna ten okres Wielkiego Postu, gdzie zaczynamy postem. Kiedyś bardziej jakby na Podlasiu przestrzegano tego postu i tutaj słynnym takim jedzeniem typowym, można powiedzieć na początku nawet XX wieku, i żurek. I często to był taki posiłek najczęstszy w czasie Wielkiego Postu, a pod koniec tego Wielkiego Postu, powiedzmy w piątek, też był zwyczaj na Podlasiu, że takiego drewnianego, symbolicznego śledzia wieszano na drzewie, żeby jakby pokazać, że już koniec ze śledziem, prawda? Następnie wylewano ten żurek też gdzieś w okolicach domu, żeby już zakończyć ten okres. Oczywiście ja zawsze też pamiętam, że w bazie zżywaliśmy po prostu już na początku, można powiedzieć, gdzieś tak w środku Wielkiego Postu, wsadzano do wody, one miały tam zakwitnąć.
I też w takim zwyczaju podlaskim jest, kiedy te palmy z tych bazi robiono palmy. Typowo z bazi. Oczywiście no, też palmy robi się na Podlasiu z różnych elementów. Tutaj akurat na przykład w tym roku w Ciechanowcu będzie konkurs takich palm 2 kwietnia, także to też zachęcam do odwiedzenia. Tam jest Muzeum Kultury Ludowej Podlasia, także też będzie konkurs tych palm. Blisko nas też jest, można powiedzieć, już na Mazowszu, to miejscowość Łyse, to już są Kurpie, ale przesiąknięci też jesteśmy blisko, bo ja jestem z Zambrowa i to jest zachodnia część Podlasia, czyli też mamy blisko do tych tradycji też kurpiowskich. Konkurs tych palm, też te witki wierzbowe, które nam kwitną i później często jedzono bazie z tych witek, żeby przynosiły zdrowie dla ludzi, żeby nie bolało gardło. Także to też takie na Podlasiu były zwyczaje. Też niejednokrotnie, jak zbliża się Niedziela Palmowa, to ja pamiętam z dzieciństwa, kto pierwszy się obudził, to chwytał palmę i do kogoś jeszcze śpiącego, można powiedzieć, lekko uderzając, nie wolno oczywiście nie mocno, no bo źle by się skończyło na święta. I mówiło się takie słowa: palma bije, nie zabije, wielki dzień za tydzień. Tak powtarzało się, to pamiętam od dzieciństwa i ja próbuję u siebie w domu też to wprowadzać. No moja małżonka i córka no nie za bardzo są wesołe z tego mojego zwyczaju z dzieciństwa, no ale trzymam tradycję, no także myślę, że to też nikomu nie zaszkodzi, także nie będą się na mnie też gniewać raz do roku.
Też nazywa się Wierbnica.
Tak, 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 tak.
Też prawosławni ją tak nazywają, Wierbnica.
To prawosławni. No ja mówię, ja nie jestem jakby osobą prawosławną i tych zwyczajów, na przykład z tego co wiem, my malujemy pisanki, jajeczka, prawda? Zaś często w prawosławiu jajka te większe, czyli gęsi, są malowane jajka gęsi. Tam często są malowane ikony różnego rodzaju na tych jajkach i to jest w tradycji prawosławnej. Zaś u nas, no, czy to specjalnie się woskiem robi, później wrzuca się do farby, czy po prostu maluje się jakby takim wywarem z łupiny cebuli. Także no, różne takie zwyczaje. No, mam nadzieję, że tutaj Wielki Czwartek, ja pamiętam bardzo często Wielki Czwartek się siadało i malowało się w środę jeszcze człowiek był w szkole, później w czwartek już zaczynało się malować pisanki w domu. No, ja jakby tę tradycję też kontynuuję często w miejscu, gdzie pracowałem, na przykład niedawno w Domu Pomocy Społecznej, no to tam często jakby cały czas kultywujemy to również stroiki wielkanocne, następnie kartki świąteczne własnoręcznie robione, na przykład tutaj bardzo piękne, tu koło Zambrowa takie warsztaty terapii zajęciowej w Szumowie, właśnie piękne, polecam, karteczki robią na święta wielkanocne, sam nabyłem. I jakby tutaj bardzo często jeszcze ta tradycja jest, chociaż mówię szczerze, że myślę, że coraz bardziej sklepy, to zanika i jeszcze dzięki tym Muzeum Kultury, warsztatom różnego rodzaju, jakimś jednostkom, szkołom, to wszystko przetrwa, Domu Kultury, no i indywidualnym rodzinom. No i jakby tutaj można tak powiedzieć, że na Podlasiu też ta Wielka Sobota, czyli myślę, że w całej Polsce święcenie tych koszyczków wielkanocnych, czyli pokarmów takich typowych, kiełbaska, prawda, chrzan, masełko, sól, wędliny, które są też słynne właśnie na Podlaskie, na święta wielkanocne. I tutaj to niesiemy, jak wiadomo, do kościoła na Wielką Sobotę, tam są święcona i święconka. No i oczywiście w niedzielę po rezurekcji też na Podlasiu był taki zwyczaj, że kto pierwszy przyjechał konno czy furmanko do domu z kościoła, to wtedy urodzaj był pewny przez cały rok, pewny urodzaj. No taka tradycja, no jeszcze no, w tym momencie no, nie widać, nie ukrywam, no, nie widzę, żeby ktoś z rezurekcji spieszył się jak najszybciej dotrzeć do domu. Na pewno też dzielono się wtedy, dzielimy się cały czas, prawda, to święconko, jajkiem, składamy sobie Też jest taki zwyczaj podlaski, że te pisanki się też obdarowuje, na przykład w pierwszej kolejności dla chrześniaków, później dla jakiejś najbliższej rodziny, ale to właśnie ten zwyczaj podlaski jest, że w pierwszej kolejności dla chrześniaków. Też jest taki zwyczaj na Podlasiu tak zwanych, że każdy otrzymuje jakąś pisankę, jajeczko i uderzamy się jajeczkiem o drugie i wygrywa ten, którego całe jajko zostanie, a zabieramy te jajko, które no jakby uszkodziliśmy od współgracza w tej grze. No to znaczy, że jesteśmy po prostu silni na ten rok, jeśli wygrywamy takie można powiedzieć zawody wielkanocne. No również ta palma wielkanocna, ta palma z niedzieli palmowej, jakby cały rok powinna być w domu. Ona przynosi wtedy urodzaj, szczęście, powinna cały czas przez cały rok być ta palma. To nie można się jej tak naprawdę pozbywać. Cóż jeszcze, no też zwyczaj taki podlaski, to taka była konopielka, tak to nazywano, konopielka, że chłopcy, głównie panowie, to też przy niedzieli, przy Śmigus Dyngus, tak, drugi dzień świąt wielkanocnych, no to chodzono po prostu ze śpiewem, z różnymi życzeniami, wtedy chłopcy, panowie otrzymywali różnego rodzaju prezenty w tych domach, czyli jakieś jajeczka, jakieś mięso i tak dalej. No i przy okazji też oblewano wodą. I kiedyś to było bardzo, bardzo znaczące. Jeśli jakaś pani, ja szczególnie panienka nie została oblana wodą, no to raczej była nieszczęśliwa z tego powodu, że nie ma powodzenia. Także no ten zwyczaj nadal oczywiście jeszcze na ulicach się spotykamy, na wioskach to też jest ten śmigus dyngus, ale no dba się jednak o to, że nikogo tam nie aż za bardzo nie uszkodzi, żeby ktoś nie przeziębił się, nawet to jest karane, no kiedyś nikt nie karał za oblanie wodą. Także to też jest taki zwyczaj, że bez wody jakby te życie nie odrodzi się. Też taka jest tradycja, że ten śmigus dyngus stąd się wywodzi, że musimy te życie, które się rodzi, podlać konkretnie tą wodą. Takim palmem jeszcze, ja tak może biegam po różnych zwyczajach, ale też takim na stole podlaskim, to sękacz jest bardzo popularny, oczywiście tak jak w całej Polsce, babki i tak dalej, mazurki, ale właśnie sękacz, szczególnie robiony na Sejnach, to już jest bardziej Suwalszczyzna, ziemia suwalska, ale Sejneńszczyzna i tam po prostu jest to tak naprawdę bardzo kosztowne ciasto, no bo to tam dużo tych żółtek jaj nad paleniskiem, no także to, ale sękacz musi na Podlasiu być. No i mówię, i za tydzień, powiedzmy takiego 16 kwietnia znów są święta i rodziny katolickie i do prawosławnych, szczególnie w okolicach Białegostoku, w stronę Hajnówki i Białowieży, to jednak święta są podwójne. Ja tutaj z tej strony zachodniej Podlasia w Zambrowie, u nas nie ma osób prawosławnych, także też w mojej rodzinie nie mam osób prawosławnych. Pracując w Białymstoku bardzo poznałem zwyczaje prawosławne, dlatego miałem to szczęście. Co do zwyczajów tam muzułmanów, myślę, że tutaj no, raczej nie ma świąt wielkanocnych, że muzułmanie tutaj raczej nie słyszałem, żeby obchodzili te święta, także no, religia. Dlatego też pamiętajmy, że to jest pierwsza niedziela wiosennej pełni księżyca, czyli rodzi się życie. Myślę, że teraz już jakby dużo się nie śpiewa tych pieśni wielkanocnych. Tak? Kiedyś bardziej śpiewano pieśni wielkanocne w domach. Właśnie tak jak mówię, ta konopielka, ten zwyczaj chodzenia od domu do domu, śpiewania tych pieśni. No dzisiaj jakby jeszcze tylko w okresie Bożego Narodzenia chodzą ludzie po domach. Jakby już teraz nie widać, żeby ktoś ze śpiewem na ustach pieśni wielkanocnych chodził po domach. No szkoda, że troszeczkę te zwyczaje zanikają, ale dobrze, że są zespoły ludowe, dobrze, że są właśnie muzea ludowe i zachęcam tutaj na Podlasiu szczególnie do Muzeum Ludowego w Ciechanowcu i do Wasilkowa. Także tutaj możemy bardzo, bardzo dokładnie zobaczyć zwyczaje. Nawet w Ciechanowcu jest Muzeum Pisanek. Muzeum Pisanek. 2 kwietnia dla wszystkich jest otwarte to muzeum. Każdy może zobaczyć te piękne podlaskie pisanki.
Słyszałam, że jest biały barszcz też na śniadanie wielkanocne.
Tak, tak, no to biały barszcz, to tak, biała kiełbasa biała, tak, biała kiełbasa, no musi być na śniadaniu wielkanocnym, to na pewno. Także no, takie dużo, dużo to jest wędlin tak zwanych, tak? Tak. Kindziuk kiedyś tak bardzo był też znany, właśnie tam z Suwalszczyzny robiono tak zwane kindziuk. Także w ten sposób. Musi być też duch puszczy, tak? Jak tak zwana alkohol, duch puszczy na Podlasiu, nie? W czasie świąt. Taki znany trunek, duch puszczy. Ja jestem urodzony w Łomży, dokładnie, czyli na województwie podlaskim, tylko powiedzmy tak szczerze, no to jest województwo podlaskie, ale to tak naprawdę Zambrów i Łomża to jest Mazowsze. Czyli my jesteśmy taką zachodnią częścią województwa podlaskiego. I tak naprawdę no to no my mamy przesiąknięta trochę jest kultura mazowiecka, troszkę tutaj mamy Kurpiowszczyznę blisko, koło Łomży, tak, zaraz jest miejscowość Nowogród, można powiedzieć, zaraz wjeżdżamy do Mazowsza, czyli miejscowość Łyse i tam jest typowo kurpiowskie czaje. Także no tutaj bardziej te zwyczaje takie wschodnie są po stronie za Białymstoku, w stronę właśnie Hajnówki, tam jest dużo prawosławnych osób i tak dalej.
Tam jeszcze Tatarzy żyją też,
Tak, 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 muzułmanie, tak, tak, tak.
protestanci.
Tak. Protestantów u nas nie ma na Warmii, w sąsiednim województwie jest więcej protestantów. Co jest zaskoczeniem teraz, jak uchodźcy przyjechali do nas z Ukrainy, to też ja byłem zdziwiony, bo bardzo pomagałem tym dzieciom z Ukrainy w Białymstoku, w Domu Pomocy Społecznej i spodziewałem się, że te dzieci są wyznania prawosławnego, a dużo z nich właśnie było wyznania protestanckiego. Także troszeczkę z uchodźcami z Ukrainy protestantyzm jakby przyszedł na Podlasie, co tutaj dla nas jest coś nowego. I szczerze powiedziawszy, nawet w naszych okolicach są nabożeństwa dla prawosławnych przyjechali z Ukrainy właśnie w Łomży, czego nigdy No ale mówię ogólnie, święta wielkanocne, no to zwyczaja są religijne, także trochę jest tradycji, ale cóż są święta wielkanocne bez religijności, czyli bez Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty, nabożeństw w kościele. No, raczej to jest najgłówniejsze, to można powiedzieć katolickie, tak, czyli prawosławne, największe święta. Święta nad świętami. Dlatego tylko osoba, która rzeczywiście też religijnie przechodzi te Triduum Paschalne, doświadcza tej radości, tej niedzieli wielkanocnej. Tych dwóch świąt wielkanocnych i później całego tego tygodnia. Bardzo często też no, w święta wielkanocne właśnie z pisanką, taki kawaler szedł do panny i chciał wręczyć i to był gest, że on się oświadcza. Jak panna przyjęła tę pisankę, to znaczy, że to będzie ślub. To ten okres wielkanocny też był takim, no teraz już nie ma tak ściśle tego, chociaż każde święta są okazje do...
Zanika już wszystko.
Tak, no. To są zwyczaje, gdzie kiedyś rzeczywiście się tego trzymano, że no, dziewczyna do chłopaka nie chodziła do mieszkania, do domu, nie było do pomyślenia, tak? Dopiero szedł chłopak, prosił to i tak dalej, jeszcze przy świadkach. No i taka symbolika z pisanką była właśnie, że szedł z pisanką, dawał, dziewczyna wzięła, okej, nie wzięła, nie ma ślubu. Także to też taki zwyczaj wielkanocny na Podlasiu.
Dziękuję Ci, Karol, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam, wesołych świąt wielkanocnych życzę dla wszystkich Państwa i żebyśmy cieszyli się życiem. No i śmigusa dyngusa, żebyśmy się dobrze polali wodą i żebyśmy byli ożywieni.
Ja też Ci życzę wesołych świąt Wielkanocy i smacznego jajka. <laughs>
Dziękuję pięknie. Wszystkiego dobrego.